Siemano, witajcie, z tej strony Antek. <clears throat> I dzisiaj sobie zagramy 3D Tale Papyrus. Spaghetti Time. To jest Undertale w 3D. Papyrus, cicho. O Boże. Dobra, lecimy. W komentarzu napiszcie hashtag spaghetti dla Papyrusa. Jump. Niebieskie były już. Dobra, lecimy. 1000 łapek w górę. A nagram film z inną postacią. Piu, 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 piu. Wejdźcie sobie, widzowie, na mój kanał, jak jesteście nowi, i nadróbcie poprzednie filmy. Uwielbiam tę muzyczkę. Au. Widzowie, to jest łatwe. Jakbyście chcieli walkę z Sansem w 3D, napiszcie w komentarzu hashtag Papyrus. Oczywiście. Po prostu napiszcie w komentarzu hashtag Papyrus. Przypnę wam serce. A jakbyście chcieli z Sansem walkę w 3D, to napiszcie hashtag bananek.
To było krótkie. Chwilowe cięcie. Widzowie, zmieniam zdanie, nie musicie pisać hashtag bananek, ale jak chcecie, napiszcie, bo jednak zainstalowałem walkę z Sansem. Gotowy na zły czas? Nope. Dobra, lecimy. <laughs> Ready for a bad time? Sans. Jezu. Co jest? Co to było? Mhm. Kurde. Widzowie, chwilę potrwa ta walka z Sansem. Tym bardziej, że to w 3D to jeszcze trudniej. Gdyby było z drugiej osoby, to by było trochę łatwiej.
Widzowie, to jest na inny odcinek walka. Ja was żegnam. Cześć.